Cześć, witajcie, z tej strony misteriocks, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu drugiego. I tak, sobie teraz pójdziemy sobie po jakieś większe źródło lawy. Oczywiście jakieś tutaj zastanę może. Tak, a moje położenie to jest po prostu gorzej niż w dupie. Natomiast co innego, to nie jest bug graficzny lawy, tylko yy, to jest bodajże z Plasmacraftu albo Powercraftu, nie pamiętam dokładnie. A jak tam zejść i się nie raniąc tak bardzo, że aż ginąc? No może jakieś normalne zejście? Bo tam to nawet nie wiem co jest, a potem nie będę mógł trafić do tego portalu. Zresztą to nawet już chyba nie, nawet nie trafię. A zresztą to co ja chcę, jak ja nie zrobiłem właśnie e, tego e, World e, Anchera. Nie, chyba tak to się czyta. Czy nie wiem do końca. Tak więc sobie przejdziemy. Dobrze, że mam chociaż diamenty. Bardzo długo byłem w tym piekle. Więc trzeba zrobić e, tą e, piekło na dźwignię, bo będzie mnie ten dźwięk denerwował lekko. E, ale tak. Chwila, moment. E, World Un... E, trzy obsydiany, cztery złota, dwa tego. Trzy obsydiany, dwa diamenty i cztery złota. Jeszcze złoto. No, szybciej. Okej, dobra, mamy. No, zrobię to tutaj. Oj. Nie w tym miejscu złoto mi się położyło. O, tak to ma wyglądać. Word już mamy. Nie wiem, czy jest sens tam umieszczenia teleport tether, ale już umieszczę, żebym nie musiał po prostu tam <clears throat> wracać kolejny raz.
Sobie jeszcze... <clears throat> No i gardło mi już wysiada. Ja jeszcze sobie zrobiłem kolejnego tego, jak zresztą widzieliście. E, dobra. A ten World Anchors, czy Anchor, czy Anchor, czy jak to tam ustawię sobie dopiero na koniec, kiedy to wszystko podłączę. Może tutaj będzie coś. Jest jakieś światło, tam jest zejście na dół. Chyba trochę sobie może pokopię. Na razie orów nie wykopuję, później po prostu się tym zajmę. Chyba że na diamenty trafię. Ale wątpię. <laughs> Tutaj to nawet sam nawet nie patrzyłem, na jakim, na jakich wysokościach się znajdują diamenty. Mam jakieś ory. No dalej, dalej, no. O Jezus. E, boję się, że jak na to wpadnę, to zginę. Hmm, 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 hmm. Troszkę się tym... No troszkę tam, żeby dojść do tego czegoś. Ja nawet nie wiem, gdzie, gdzie jest w ogóle coś normalnego. Hm, dobra. Jakoś to może będzie, jakoś może przeżyjemy. Ale wiecie co, ja nie chcę ryzykować. Dobra, tam idziemy.
Wiem, że tutaj może mnie ghast zaatakować, po prostu <laughs> wpadnę sobie do lawy. Ale na razie żadnego tego gnojka nie widzę. Zresztą tak nawet jakbym wpadł do lawy, to już nie wiem, czy bym przeżył do końca, nie jestem tym, o tym przekonany. Ale troszkę w tej lawie wytrzymam. Dobra, albo zrobię sobie małe cięcie i po prostu gdzieś tam dojdę. Więc do zobaczenia za momencik. Okej, tak więc jestem sobie o tutaj. E, no i tak, sobie robimy jedną pompę. Tutaj sobie ustawimy World, World Anchora i jeszcze teleporteter. No troszkę tego wczytanego będzie. Mam nadzieję, że to tylko będzie działać. Chociaż może innym budulcem to zrobię. Yy, pompa dumpera. Bo tutaj to lawy jest sporo. Bardzo dużo lawy. Dobra. Teraz tak. Dobra, okej. Redstone. Może tutaj będzie yy, ta, no, dźwignia. Dobra, golden. I teleport pipe. Teraz kluczyk inny sobie weźmiemy. I teraz tak. I tutaj będzie pompa lawy. A D D.
To odpalimy. Działa to? Działa, dobra. Tak więc wracamy szybciutko, żeby mnie żaden gast mnie tutaj nie atakował. Więc może się zobaczymy już w normalnym świecie, tak więc do zobaczenia za momencik. Okej, dobra, już jesteśmy w normalnym świecie minecraftowym. Troszkę się zaczyna ścinać, ale troszkę F P S jest i creeperek. Ciebie dawno nie widziałem. I tak szybko zniknąłeś. Dobra. Yy... A, tutaj są, dobra. Okej. O Jezu, to za dziwny lag. To sobie tutaj jedno wezmę. Kurczę, spadło, dobra. O Jezus, nie to postawiłem. Fuck. Teraz to. Lawa. True. I, i, i. Lawo. Aj, chyba chuja, bo... Hmm, no ale wykryło. Chyba, że, chyba, że... Chyba, że to, to coś tam, ten Word, coś tam yy, potrzebuje właśnie, nie wiem czego. Hmm. No ale wykryło, że istnieje takie coś jak yy, pompa lawy. No dobra, w tamtą stronę sobie zaznaczyłem sobie szkłem, że to tutaj mam iść. Dalej, dalej, szybciej na dół. Może to bardziej trochę jakiś, nie wiem, kolejka górska na dół do, do pompy. No idzie! No idzie to gówno. <laughs> I, i, i nie wiem. Jest tam sygnał, no.
Już masz tu. No, jest. Tutaj też. I tu. Nie no, <laughs> bo to już będzie trochę marnowanie. Albo po prostu nie można, no nie wiem. Wydawało mi się, że tak, tak idzie zrobić. No, no tak to jest czasem, jak się tego nie sprawdzi samemu. No ale tam widać, że się... Nie no, ja tam dałem waterproof. No jest waterproof. Dobra, wracamy. Tak więc do zobaczenia za chwilkę. Dobra, i idziemy sprawdzić, czy to zaczęło pompować. Chuja nie zaczęło. Szkoda, jest zero, jest wykryta ta, ale... No nic, po prostu się nie da, tak więc tutaj będzie chyba po prostu co innego. Będzie tutaj chyba będzie ropa albo coś, albo kolejna woda, albo nie wiem co. Albo po prostu lawa, tylko muszę gdzieś znaleźć ogromne źródło. Tak więc, znaczy na razie pójdę jeszcze, no jeszcze to nie jest koniec tego odcinka. Tamto niech, no, hmm, zostanie, albo po prostu, albo po prostu pójdę poza nagraniem i po prostu to, to wszystko wezmę. Kolejne muszę zrobić. Kurczę, ciągle nie, nie ta strona. E, dobra. Teraz jest mi potrzebne, potrzebna mi jest ropa, którą już tam nawet widać, którą wam pokazywałem, bo żeśmy szukali jakiejś ropy. Bo nawet sam nie wiem do końca, co, co ja w ogóle tutaj widziałem na tym świecie, już nie pamiętam wszystkiego. Ups, lak. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Kurczę, zabraknie nam. Zabraknie nam, no, redstone'u. Ale może to załatwię pochodniami, raczej dźwigniami. O.
No tego też nie mam za dużo. Czemu w ogóle to jest takie jakieś, nie wiem co. I to będzie tutaj. Jedno to. Tu. Dobra. Kładziemy. To mogę nawet zniszczyć od razu. Eee, silniki. Kładź się ty. E, na edit mam to. Tylko czy z dźwignią to będzie działać? Działa, dobra. Okej, dobra. Czyli tak. No troszkę za dużo sobie teraz tego zrobiłem. E, pompa ropy. trzy. Set. Pompa ropy. A D D. Okej, dobra. No i tutaj też zostawię sobie właśnie. A, chcę stąd wyjść. Dobra, tu będzie i tyle. dziewięć. dziewięć, dobra. Jest ładowane. Więc możemy wracać i właśnie do tego tam. A tam jest ul. Okej, do domciu. Żeby już ropa płynęła do mojego zbiorniczka. No, lawy nie ma. Szkoda, szkoda, szkoda. Takie ogromne źródło lawy to jasny gwint. Kluczyk. Set. True, dobra. Leć tylko, leć. To jest true, tak jest. What? Czemu connected cztery? What the f...
Tu jedno. Tu cztery. Jedno. Czemu tam nie leci? Hmm. Chwila. Leci, dobra. Już chciałem tam lecieć. Leci? Hmm. Leci i zniknęło. What the f... Tam to chyba wyłączę na razie, bo mi to nie jest. Tyle wody już jest ponad wody. Aha, way. Łe, kurczę, przecież ja nie włączyłem dźwigni, ale jestem tu. Dobra, lecimy szybko włączyć dźwignię. Oj, kurczę. Żeby o takim czymś zapomnieć. Albo włączyłem. Ale nie, chyba nie włączyłem. Hops. Hops. Dobra, włączamy. Włączamy i idziemy. A cały czas nad może pompować. Na razie, potem będę musiał może na następnym odcinku zrobię właśnie takie coś, że będzie działać włączanie na odległość. Także się postaram i potem energia z Buildcrafta. W międzyczasie pewnie jeszcze coś z Thaumcrafta zrobimy. Działa, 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 musi działać. Działa, działa, jest. Ropa. Lawa później. No niestety, szkoda, że z piekiełka nie można. Bardzo szkoda, ale to było troszkę już za duże ułatwienie. No ale hmm, no zawsze chociaż jakieś, no. Czyli tak już mam trochę za bardzo ułatwiony ten cały Minecraft teraz. Dobra. Więcej, więcej piachu, piasek, piasek. Potrzebuję dużo, może nie dużo, ale troszkę piachu.
No, napełnia się pomalutku, pomalutku, ale się będzie napełniać. Silniki lepsze to będzie szybciej. No i tak dalej, i tak dalej. I tak troszkę już jest. Ja tam nie wyłączyłem, kurczę, ta woda cały czas się tu... Ale mnie jedno zastanawia, dlaczego właśnie przy tym od wody pisze, że połączono z czterema. Więc zastanawia. Stop. To nie jest na razie potrzebne aż tak. Hmm, no mnie to po prostu zastanawia. Już myślałem, że woda nagle zniknęła się, wylała nagle. Tylko ja po prostu... Że to ja to chyba przeniosę. Przyniosę to, zrobię przedtem walwę. Ech, pipe. Pipe. Valve. Może nie tak. Valve. Valve pipe. Valve pipe. Wooden, wooden. Lever. Wooden. Dobra. Bo z, z, z tego szkła to ja mam... Kurczę, <laughs> nie tu, nie tutaj. Ja pierdzielę. Niech się robi. Hmm, dalej, dalej. Dobra. Wooden teraz. Niech tu przyjdzie wooden. Trzeba będzie zrobić właśnie te wszystkie rurki. Może nie wszystkie, ale jakąś część tych rurek. Dobra, bo potem tylko się okaże, że tyle mi jest potrzebne i, i co? To mogę wszystko. Nie, to tu. E, może zrobię już odwrotnie. Dobra, na razie niech będzie tyle. A jeszcze dźwignia. Kurczę, na odwrót się wszystko robię, no co jest ze mną? I tak, dobra, mamy.
E, spać. Spać, spać, spać. Dobra, śpimy. Dobra, wstajemy, nowy dzionek wstał, a my idziemy pracować. Tylko teraz chyba tak, tak będzie dobrze. Kolejna dźwignia. No. No ale... Dobra, na razie to... I to tu będzie tak o sobie. Na razie. A ja to już przemieszczę sobie tutaj. A może nie ta strona. O, z tej strony. Tutaj. O, dobra. Okej. Idziemy teraz po tamto. Dobra. Będzie to tak, nie ta strona. Pompa ropy. True. A jeszcze yy, dźwignia. Jest ropa. To będzie szło tak. Tutaj będzie rafineria. Tam będą silniczki. Chyba. Chyba, że to jeszcze tam powiększę. W tamtą stronę. To na razie niech wejdzie z, z, bo tam, co to? Jakby się miało przelać, to już by się przelało. Teraz jeszcze tylko raz. Czy... No jak to się... Jak to się nazywało?
Hmm. Jest, znalazłem rafinerię. <laughs> Jest w końcu. Miałem trochę problemu, zapomniałem w ogóle, jak jest rafineria. Wiedziałem, że jest podobnie, ale no dobra, mniejsza o to. Tak ją się robi, ale ją zrobimy w następnym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oczy po więcej filmów, żebyście oglądali i nie zapomnieli mojego kanału pustymi subskrypcjami. I oceniajcie. A ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, pa.